Wyobraźcie sobie, że jesteście na feriach, chcecie nagrać jakiś fajny film, wyjechaliście za granicę wraz ze swoją rodziną.
Rodziny się nie wybiera.
No tak, racja. No nic, no to działajmy z tym, co mamy. Chodźcie. Dzień dobry, witam was w kolejnym dniu naszego Winter Challenge. Dzisiejszy dzień będzie dniem pod znakiem nagrywania. Zastanowimy się, czym najlepiej nagrać film z ferii. No i możecie zapytać, czym będę nagrywał dzisiejszy dzień? No i słuszne pytanie, no bo takie powinniśmy sobie zadać. Mam do dyspozycji trzy urządzenia. Moja filozofia jest taka, żebyśmy nagrywali tym, co mamy. Żebyśmy się nie bali tego, że czegoś tam brakuje, że musimy mieć milion złotych i bardzo wysoki budżet. Więc pierwsza rzecz, najbardziej naturalna, smartfon. Każdy z nas ma, każdy z nas ma jakiś. Ja mam iPhone'a jedenaście. Można rzec, jest to leciwy sprzęt, już stary, już może nie przystoi go mieć, ale właśnie zobaczmy, jak on się sprawdzi pod względem wideo w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Bo po prostu to jest mój smartfon. To mam w kieszeni, więc chcę tym nagrywać. Ale żeby nie zamykać się tylko na kwestie smartfonowe, mam również do dyspozycji D J I Pocket trzy. Jest to urządzenie, które cieszy mnie najbardziej, bo bardzo chciałem sobie z niego pokorzystać. Mo-, uważam, że może być to cudowne urządzenie na wakacje, bo jest małe, zgrabne, ale jakie da efekty? No zobaczymy. Ale mam jeszcze jedno urządzenie bardzo ciekawe. Insta trzysta sześćdziesiąt Go dwa. Bardzo mała kamerka. Również jest to, no zobaczcie, jaki to jest maluszek słodki. Więc również tak jakby wypełnia moje założenia. Nie chcemy brać na wakacje i na ferie zaawansowanego sprzętu. Chcemy mieć coś małego, podręcznego, co będzie przyjemne i użyteczne. Testujemy to, co mi się zmieści w kieszeni bez problemu. A cały dzień przeżyjemy jako typowy turysta. I mam kilka zadań, które muszę wypełnić. I zobaczymy, jak te urządzenia mi w tym pomogą. Patrzcie, co sobie kupiłem wczoraj, jakiś taki dziwny napój z takimi ziomkami. No, austriacki po prostu. Jak już kupiłem, to go wypiję, ale nie, nie jest dobry. Jakie zatem zadania sobie przygotowałem na dzisiaj? Co robi typowy turysta? Zastanówmy się. No, przede wszystkim musimy znaleźć lokalne jedzenie i go skosztować. No i sobie nagrać, wiadomo, musimy się tym pochwalić znajomym. Jadłem takie coś, jadłem takie coś. Musimy też nagrać jakiegoś trendującego TikToka, więc zobaczymy, czy tak, jak te kamery sobie z tym poradzą. Warto nagrać jakieś widoczki, architekturę. No i to chyba wszystko z takich podstawowych zadań typowego turysty. Najbardziej cieszy mnie punkt numer jeden, który pewnie wykonamy pod koniec tego dnia, czyli jedzonko. <laughs> Wszystkie te urządzenia są w podobnej półce cenowej. No może troszeczkę D J I Pocket trójka się troszeczkę wychyla, bo on jest za około dwa i pół tysiąca złotych, więc jest najdroższy. Ale jeśli chodzi o smartfon mój oraz Insta trzysta sześćdziesiąt Go, no to takiego iPhone'a jesteśmy w stanie dorwać za około tysiąc dwieście do tysiąc trzysta złotych obecnie, a Insta trzysta sześćdziesiąt myślę, że to są okolice tysiąca pięciuset złotych. Ubierzemy dzisiaj koszulkę Rambo, bo to jest wojna. No co? Nieźle, nie? Od razu jestem taki gro-, groźniejszy. Ciemno tam w tym. Gdzie mnie zabierzesz teraz?
A, gdzie byś chciał.
Poproszę w ładne góry, jesteśmy w Alpach. Mam tylko dwie ręce, więc aktualnie nagrywam tylko dwoma kamerkami. Teraz widzicie obraz z D J I Osmo Pocket numer trzy. No a teraz widzicie z Insta trzysta sześćdziesiąt Go dwa. I jakie są plusy tych kamerek? Zobaczcie. Mam tutaj medalion wiedźmiński i możecie teraz widzieć, jak trzymam sobie tą kamerę, a jednocześnie ja mam wolne ręce. Dzięki czemu mogę wyciągnąć kamerę numer trzy, czyli mój ukochany iPhone. I w tym momencie sobie uznam, że do testów będę korzystał z kamery tej z tyłu, bo ona jest bardziej wartościowa niż ta z przodu od selfie. No i teraz sobie widzicie, spaceruję z dwoma kamerkami. Jeśli chodzi o dźwięk, no to nie mam tutaj żadnych dodatkowych akcesoriów. Mamy po prostu to, co zostało zawarte w pakiecie tych kamer, czyli mikrofony wbudowane. Zobaczcie, co jeszcze znalazłem. Mini kamerka sportowa Niceboy. Wszystko po to, żeby sobie jeszcze bardziej utrudnić życie i żeby jeszcze bardziej zróżnicować urządzenia, które właśnie posiadamy i które nagrywają wideo. I w tym momencie widzicie znowu mnie, no bo kogo innego macie widzieć, w obrazie z kamerki Niceboya. I dźwięk teraz również z tego słyszycie. No i dobrze, moi mili, dotarliśmy w pierwsze ładne miejsce z takim ładnym i atrakcyjnym, przynajmniej według mnie atrakcyjnym widokiem i zrobimy nasz test, jak te urządzenia sobie radzą z nagrywaniem krajobrazów. Jako pierwszy wyruszy D J I Osmo Pocket trójka. Więc zobaczmy, jak sobie poradzi. Ale z racji tego, że mamy gimbal, możemy wykonać ciekawe i kreatywne ruchy, a do tego automatyczna ostrość, no, pomaga. Spójrzcie. Proste, A mam nadzieję, że skuteczny. I tutaj nawet mamy taki krzyż. Teraz wezmę swój wiedźmiński medalion. Tutaj mamy o tyle trudniejszą sytuację, że ja nie wiem, co nagrywam, bo nie ma, no nie ma wyświetlacza, prawda? Wiem tylko, że nagrywam, bo mruga w odpowiedni sposób lampka. Pierwsze, co muszę wam powiedzieć, to czuję się strasznie dziwnie, jakbym nagrywał tik-takiem i tak, yy, no dziwnie. Ale okej. Powiedzmy, że ten sam ruch. Coś nagrałem. Niceboy. Myślę, że jeśli chodzi o tą nazwę, to zdecydowanie do siebie pasujemy. Dobra, tutaj już mamy przynajmniej wyświetlacz. Kwestia ostrości tutaj już, albo raczej głębi ostrości, powinienem powiedzieć, no jest zdecydowanie gorsza niż w tym pokecie. Czas na iPhone'a. Bierzemy sobie widełko, no też ostrzy. No i dobra, za chwilkę to zobaczymy. Wy już widzicie i możecie jakieś wnioski sobie wywnioskować, <laughs> wysnuć. A ja dopiero się dowiem, jak to wszystko zrzucę na komputer. Kto sobie poradził najlepiej. Ale pięknie, nie? Jak słoneczko wyjdzie, to w ogóle tak człowiekowi chce się bardziej żyć, mimo że jest mróz i śnieg i ja wolałbym leżeć na plaży, no ale właśnie to słonko robi dobrą robotę. A gdybyście wy również chcieli pojechać w Alpy i pooglądać te piękne widoki, no to możecie zerknąć na link w opisie. Tam jest miejscówka ludzi, którzy ugościli nas w hostelu. Ale wy nie musicie spać w hostelu, bo mają również te bardziej ekskluzywne miejsca do spania, więc do wyboru, do koloru. A hostel to był nasz wybór, bo my jesteśmy ekipą twardych mężczyzn. Ale wracając do naszych kamer. Pamiętajcie i miejcie na uwadze jedną rzecz. Ja jestem przekonany praktycznie na sto procent, że z każdej z tych kamer jesteśmy w stanie osiągnąć nieco lepsze rezultaty niż ja tutaj. Gdybym bardziej się wczuł w filmowanie, bardziej się wczuł w właściwości, w ustawienia, na pewno bym osiągnął lepsze efekty na iPhone'ie, gdybym sobie skorzystał z aplikacji Blackmagica. Myślę, że na pewno zrobiłbym lepsze efekty, jeśli chodzi o Pocketa, no bo jesteśmy w stanie każde urządzenie wymasterować, jeśli odpowiednio się skupimy, odpowiednio przemyślimy kadr, a to jest po prostu troszeczkę inna bajka. Praca chłopaków, to zobaczcie, każdy łapie słońce. Tutaj Krzysiu w tym momencie będzie robił zdjęcia słuchawek. Kostek ładuje sobie baterię za pomocą paneli solarnych.
Widzicie, jak czyści? To się nazywa profesjonalizm. Pamiętajcie, że noszenie jajek, nawet zafoliowanych w kieszeni, w kurtce nie jest najlepszym pomysłem, ze względu na to, że jajka są jednak bardziej kruche niż może nam się wszystkim wydawać. Dzięki temu jajecznicę mam, ale w mojej kieszeni możecie się dziwić, dlaczego ja mam jajka w kieszeni, a, a nie tam, gdzie powinny być, czyli w tej wytłaczance na jajka. No dlatego, że ja mam bardzo ambitny plan technologiczno-survivalowy. Czy za pomocą podgrzewacza do kubków z Temu uda mi się w środku Alp usmażyć jajko? Sprawdźmy go. Następnym razem muszę je donieść w całości w odpowiednie miejsce. Zobaczycie, o co to chodzi, bo ja nie poddam się tak łatwo. I zrobię te jajka w środku lasu. A skoro jesteśmy już przy takich kulinarnych wyzwaniach, no to czas zaliczyć kolejny etap mojego dzisiejszego planu, czyli znalezienia smacznego, lokalnego jakiegoś posiłku. I zobaczymy, jak sobie te cztery kamerki radzą w pomieszczeniu, w którym będzie no różnie, różnie, nie wiemy co będzie, ale na pewno nie będą to idealne warunki oświetleniowe. Czekaj, Austria, Tyrol, lokalne dania. Jeszcze są jeszcze jakieś takie coś jak szpec, szpecle. To są mączne kluseczki przecierane bezpośrednio do garnka gotującą się wodą, zapiekane. To dla ciebie by było. Ale to jest z górskim serem. A ty ser jesz?
Nie.
Restaurant Wildfang. No to jedźmy tam. siedem minut drogi. Jest sznicel. No to chodźmy pod kościółek i potem do Fungel coś tam. Kościół jest nieco większy niż taki randomowy budynek, więc trochę większe wyzwanie. I zobaczymy, z czego uda mi się zrobić najładniejsze ujęcie. Ja tym razem nie będę podpisywał, która kamera to jest która, chociaż powinniście bardzo łatwo już to zrozumieć i zczaić, bo to jest test któryś tam w tym filmie, ale napiszcie mi tak na ślepo w komentarzu, która kamera waszym zdaniem daje wam najlepszy efekt, albo która po prostu ujęcie wam najbardziej się podoba. Czy jeden, dwa, trzy lub cztery. No to do dzieła! Czuję się jak jakiś... Nie wiem, nie chcę używać tutaj mocnych słów, ale czuję się dziwnie. Sorry, no. To mi daje takie poczucie, że naprawdę coś fajnego robię, nie? To powiedzmy, że jest takie randomowe, ale jak, <laughs> ale to, to jest, czuję się, jakbym dostał, jakby ktoś żart do mnie robił. Za... No ale za to, jak mam to przypięte tutaj i miałbym coś ciekawego do robienia, to tak yy, ma sens.
Tak.
Czuję wtedy sens tego urządzenia, ale, ale tylko i wyłącznie wtedy.
Mamy nagrane ładne góry, mamy nagrany budyneczek, kościół. Czas na test jedzenia i nagrywania jedzonka, więc tam. Schnitzel Kleiner Art w cenie dwadzieścia jeden euro. I chyba to będzie to, co najbardziej mi odpowiada. Albo jest tradycyjne. Jeszcze jest tutaj dwa Traditional Bavarian Wurst. Tylko boję się, że takimi kiełbaskami się nie najem. Nagrywanie nagrywaniem, ale czas skosztować Pomyłkę frytki w sensie z nieobranych ziemniaków.
Zjeść.
Schnitzel wygląda jak schabowy. Typowy polski schaboszczak. Ale dobry, delikatny, mięciutki. Ale jestem tak głodny, że nawet jakby mi tutaj dali starego jakiegoś jelenia, to bym zjadł. Dobrze, teraz przyszedł czas na coś, co jest dla mnie dosyć cringe'owe, czyli zróbmy po prostu jakiegoś trendującego TikToka. Tylko wcześniej musimy się zapoznać z tym, co jest trendujące. Więc stwierdziłem, że poszukam sobie, co tam robi Gen Z, co tam ciekawego wrzucają. Nie, ja, ja zdaję sobie sprawę z tego, że to może wyglądać na pełen chilloutu dzień, aczkolwiek no jednak spacer z tymi sprzętami wcale tak nie wygląda. I to jest moja chwila po prostu relaksu, a zaraz wszystko trzeba spakować i ruszać dalej. Mogę już wypowiedzieć się co nieco na temat tych kamer i z tego co widzicie nagrywam aktualnie materiał D J I Osmo Pocket trójeczką. Dlaczego? Dlatego, że mam najwięcej frajdy z korzystania z tej kamery. Zresztą możecie to zobaczyć o tutaj w tym miejscu, jak samoistnie mi się śmieje Micha, albo jak Krzysiek na przykład gdzieś tam sobie ją dorwał przypadkiem. To jest po prostu coś, co daje ogromną frajdę. Jeśli chodzi o kwestię tego Niceboya, no to to jest kamera sportowa. Ja nie czuję w ogóle jakiegokolwiek flow do tych urządzeń. Nie uważam, że jest mi potrzebna. Być może ktoś, kto jeździ wyczynowo gdzieś na jakichś motorkach, skuterkach czy na nartach, pewnie bardziej doceni. Ja raczej nie do końca. Insta trzysta sześćdziesiąt to jest to sprzęt do zadań specjalnych, do zadań wyjątkowych. Ma krótki czas pracy na baterii, ma małą ilość pamięci, więc do vlogowania kompletnie się nie nadaje, ale do uatrakcyjnienia naszych ujęć, naszych vlogów jako dodatkowy gadżet.
Benefico. Mały i do specyficznego rodzaju ujęć. No i zostaje nam jeszcze smartfon. I to jest coś, z czym bym walczył. D J I kontra smartfon. To są dwie rzeczy dla mnie top, które mają swoje plusy i swoje minusy. D J I ma wbudowany gimbal, jest przyjemną, małą zewnętrzną kamerą, nie zapychamy pamięci telefonu, ale w telefonie z drugiej strony możemy od razu zmontować, wrzucić na socjale. I zawsze go mamy pod ręką. I, no i to jest już chyba kwestia indywidualna. Albo może warto mieć te dwa, te dwie rzeczy. Dobra. Doszliśmy do takiego momentu, że mam jajko tutaj na ziemi, powerbanka, a tam pod spodem znajduje się podgrzewacz do kubków z Temu. No bo miałem taki genialny plan, że po prostu rozbiję bank faktem, że wymyśliłem nową sztuczkę na przetrwanie i podgrzewacz z kubków wraz z powerbankiem będą służyły jako przenośny piecyk do robienia jajek. Ze względu na to, że on podgrzewa się teoretycznie do siedemdziesięciu pięciu stopni, co powinno być wystarczające do usmażenia jajka. Aczkolwiek sytuacja w plenerze no skutecznie pokazała, że jak jest zimno, to nie nagrzewa się do siedemdziesięciu pięciu stopni. No i jajko nie bardzo chce się usmażyć. Więc niestety nie uda mi się stworzyć nowego urządzenia i zostać królem i szanowanym człowiekiem wśród survivalowców. No ale może jeszcze nadejdzie taki dzień.